Czy to ja jestem złym facetem, czy kot rujnuje nasze życie? Od 3 miesięcy mieszkam z moją dziewczyną, Anią. Na początku wszystko wydawało się w porządku, ale ostatnio zaczęły się napięcia, które zaczynam odczuwać coraz mocniej. Ania ma 23 lata i tej zimy postanowiła, że chce adoptować kota. Wiedziałem, że zawsze marzyła o posiadaniu zwierzęcia, więc zgodziłem się, mimo że nie miałem zbyt wielu doświadczeń z kotami. Kiedy przygarnęliśmy małego Lyskę, wszystko zmieniło się w mgnieniu oka. Codziennie rano budzę się do ryku kota i ciągłego gryzienia moich palców u nóg. Ania wydaje się z tego powodu zadowolona, ale mój spokój został całkowicie zrujnowany. Wczoraj, gdy wróciłem z pracy, znalazłem w salonie rozrzucone zabawki i potłuczoną lampę. Zdecydowałem się z nią porozmawiać. Ania, naprawdę musimy coś z tym zrobić. Lisek nie może cały czas się bawić naszymi rzeczami, powiedziałem, starając się brzmieć spokojnie. Ale ja go kocham. To tylko kot, on się bawi. Odpowiedziała z irytacją. Czułem, jak narasta we mnie frustracja. Czy nie mogła zrozumieć, że bycie w domu z bałaganem i krzykiem kota nie jest dla mnie łatwe? Postanowiłem mówić o tym dalej, a Ania zaczęła mnie oskarżać, że nie rozumiem jej pasji. Teraz nie wiem, czy to ja jestem zły za to, że pragnę trochę spokoju w naszym wspólnym życiu. Czy to ja jestem tym złym?